Witam Cię w przestrzeni dobrostanu i dzisiaj obiecany komentarz do finansów. Chcę Was przekonać do tego, że to jest taki obszar, w którym warto pracować. My często postrzegamy finanse w takim bardzo konkretnym, realnym wymiarze, natomiast ten obszar ma też swoją duchowość i to pierwsze pytanie, które pojawiło się na poprzednim spotkaniu, właśnie tego dotyczyło, tego jak ja widzę pieniądz, finanse z takiej przestrzeni mentalnej, przekonań. I namawiam Was do tego, żebyście w tym obszarze pobyli, przyjrzeli się i jeśli dojdziecie do wniosku, że Wasze myśli, Wasze przekonania nie mają tego pozytywnego aspektu, to bardzo dobrze jest z tym popracować. Jesteśmy właściwie od dzieciństwa karmieni takimi przekonaniami negatywnymi w odniesieniu do finansów. Czyli bogacz to nie jest dobry człowiek, to nie jest człowiek uczciwy. Pierwszy milion należy ukraść i tych przekonań jest całe mnóstwo. Więc jeśli nawet nieświadomie, czyli nie powtarzasz tych przekonań, ale jednak gdzieś tam z tyłu głowy je masz, to warto je przepracować, bo tylko wtedy otworzysz się na ten obszar finansowy i na to, żeby pieniądze w Twoim życiu pojawiły się w takiej ilości, jak, je, jak ich potrzebujesz i dopiero wtedy otworzysz się na działania, które pozwolą Ci zarabiać pieniądze. Więc nie neguj tego obszaru, niech Ci się nie pojawi taka myśl, że oj, to taki temat nie dla mnie, bo przecież ja nie należę do osób, które, dla których pieniądz jest największą wartością w życiu. To nie o to chodzi, że jest największą, ale jest ważną, więc warto się nad tym pochylić. I życzę Ci tego. Do zobaczenia.